Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym posiedzeniu Rady do Spraw Samorządu Terytorialnego i Rady do Spraw Ochrony Środowiska. Dzisiaj dwa tematy, które wiążą samorząd terytorialny razem z ochroną środowiska. Pierwszy temat to temat tego, co dzieje się w tej chwili w gospodarce leśnej i w lasach i decyzji pani minister ochrony środowiska, która swoją decyzją zatrzymała ileś tam tak zwanych wycinek, czy to się nazywa prac leśnych w niektórych nadleśnictwach. A druga sprawa to rzecz związana z SMR-ami. To jest bardzo w tej chwili bardzo głośna rzecz związana z małymi reaktorami, które można lokować w gminach i które będą dawać prąd i będą także dawać ciepło dla szczególnie większych aglomeracji gminnych. I te dwie sprawy były przedmiotem dyskusji razem z panią minister Zielińską między samorządowcami a stroną rządową, byśmy mogli wypytaliśmy i żebyśmy mogli ocenić to, co się dzieje, jeśli chodzi o stronę rządową, jakie są plany dotyczące gospodarki leśnej i dotyczące ewentualnie wykorzystania energetyki jądrowej jako tych małych reaktorów atomowych, o których tak głośno i które mogą być naprawdę istotnym źródłem zaopatrzenia w energię elektryczną, a także cieplną dla dużych jednostek gminnych. O szczegóły proszę pana wójta, jeśli chodzi o leśnictwo.
Szanowni Państwo, decyzja z 8 stycznia 2024 roku Ministerstwa Klimatu i Środowiska spowodowała przede wszystkim wiele niepokoi społecznych. W samych Bieszczadach tak wywołało to protest zakładów usług leśnych, tak wielki, jaki był powiedzmy w latach 80. Nie ma się co dziwić, bo w samej Birczy tylko około 50 do 60 osób z dnia na dzień została pozbawiona źródła dochodu. Zakłady usług leśnych dowiedziały się o tej decyzji z telewizji, z mediów społecznościowych. My jako strona samorządowa również dowiedzieliśmy się o tej decyzji z mediów, studiów, z internetu. Tak nie może być. Takie są jakieś zasady pewnej współpracy i w państwie prawa do takich sytuacji nie może dochodzić. Ta sytuacja jest bardzo niebezpieczna z tego tytułu, ponieważ te półroczne zatrzymanie pozyskania drewna już wywołało utratę 50 do 60 miejsc pracy, natomiast dalej będzie to eskalowało, ponieważ Drewno jest nie tylko pozyskiwane, ale to jest system naczyń połączonych, bo są jeszcze tartaki, zakłady przetwórstwa drewnego, które generują kolejne miejsca pracy. Drzewiarze szacują, że nawet dojdzie do, gdzie przy zatrzymaniu w takim zatrzymaniu, jeżeli chodzi o Nadleśnictwo Bircza, około 400 miejsc pracy przy przetwórstwie drewna. Do tego chodzi branża transportowa, jak już mówiłem, naczynia połączone, a więc gospodarka nasza samorządowa również jest zagrożona, jak i inne miejsca pracy, a takie miasto, jest to i gmina jak Bircza, może się liczyć z tym, że zostanie wyludnione. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dzisiejsze posiedzenie Rady do Spraw Środowiska, Energii i Zasobów Naturalnych wspólnie z Radą Samorządu Terytorialnego dyskutowało dwa bardzo ważne tematy. Ja skoncentruję się na tych sprawach, które dotyczą polskiej przyrody, polskich lasów, ponieważ Lasy Państwowe i Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe są rdzeniem ochrony przyrody i osią, wokół której kształtuje się cała różnorodność biologiczna. Dzisiaj mamy do czynienia z sytuacją taką, że polski model leśnictwa, który jest nastawiony na funkcje związane z ochroną przyrody, turystyczne, produkcyjne lasów, czyli pozyskiwanie drewna, także jako wielki pracodawca, można powiedzieć, że chwieją się w podstawach ze względu na nieprzemyślane decyzje związane z indywidualną decyzją pani minister, która jednym pismem, jednym poleceniem zdecydowała o tym, aby wyłączyć z pozyskania drewna dzisiaj blisko 100 tysięcy hektarów. To jest bardzo poważna sprawa, dlatego że dzisiaj zrównoważona wielofunkcyjna gospodarka leśna, która jest kształtowana przez Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe, na podstawie ustawy z 1991 roku, ustawy o lasach, prowadzi takie działania w sferze ochrony przyrody, takie działania, jeśli chodzi o pozyskiwanie drewna, które są genialnym przykładem realizacji idei zrównoważonego rozwoju, czyli takiego rozwoju, który będzie pozwalał korzystać z obecnych zasobów przyrodniczych, użytkować te zasoby, a jednocześnie te zasoby będą także wykorzystywane przez następne pokolenia. Natomiast tutaj widzimy taką sytuację, że ze względów, nie wiem do końca czym to jest skierowane, ale takie lekkomyślne działania mogą powodować bardzo poważne konsekwencje gospodarcze, przyrodnicze, dlatego że przyroda nie będzie czekać, jeśli są już zaplanowane pewne konkretne działania związane z tym, żeby prowadzić zabiegi w lesie. Dlatego też dzisiaj, także od strony społecznej, także od strony biznesowej, jest to rzeczywiście poważny problem i poważne wyzwania, a także jest to zachwianie, tak jak powiedziałem, całego modelu funkcjonowania polskiego leśnictwa, które jest realizowane w sposób planowy, w okresach dziesięcioletnich, w sposób bardzo przemyślany, tak, że dzisiaj my na poziomie całej Europy możemy się pochwalić swoimi pięknymi lasami. I pytanie, czy takie podejście, które dzisiaj jest zastosowane, ono będzie miało rzeczywiście pozytywne skutki w przyszłości. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jeszcze na koniec krótko o SMR-ach. SMR-y jako małe reaktory, które mogłyby być instalowane w większych aglomeracjach miejskich, uprzemysłowionych, tak naprawdę według pani minister Zielińskiej w tej chwili nie są przedmiotem żadnych analiz. Pani minister, odpowiadając na nasze pytanie, stwierdziła, że dopiero wtedy, kiedy będą to technologie sprawdzone, kiedy one zafunkcjonują, wtedy ministerstwo będzie mogło rozpatrzyć ewentualnie to, żeby te SMR-y zaczęły funkcjonować tutaj w samorządzie czy na terenach państwa polskiego i dlatego tak naprawdę ta dyskusja o SMR-ach dzisiaj była taką dyskusją bardziej akademicką, bardziej taką, czym są SMR-y i w jaki sposób te SMR-y mogą poprawić bilans energetyczny i ciepłowniczy w państwie polskim, a ministerstwo nie odniosło się do tego, mówiąc, że jest to technologia przyszłości. Dlatego w tym temacie tak naprawdę jako samorządowcy nie uzyskaliśmy żadnych informacji na temat przyszłości tej energetyki, tego rodzaju energetyki w Polsce.
A jeśli chodzi, panowie, o kwestię właśnie wycinek w lasach i ewentualnie dalszych działań Ministerstwa Klimatu, czy, no bo wiemy też oczywiście, że ministerstwo prowadzi jakieś rozmowy właśnie z tym sektorem leśnym szeroko rozumianym. Jakie tutaj są deklaracje resortu?
Deklaracje są takie, że będzie realizowane to podejście, które jest zastosowane, czyli po konsultacjach, nie wiemy jakie to konsultacje będą, mają być dalsze wyłączenia z produkcji leśnej i ze zrównoważonej gospodarki leśnej, co będzie powodować bardzo poważne konsekwencje gospodarcze, przyrodnicze i turystyczne, bo tak jak powiedziałem, Polskie Lasy Państwowe są największą firmą przyrodniczo-leśną, powiem przyrodniczo-leśną w Europie. Zapewniają dostawy drewna na lokalny rynek i do małego przemysłu, i do dużego przemysłu, realizując wiele funkcji ochrony przyrody. Należy wspomnieć, że w tamtym roku Lasy Państwowe, jako ta firma przyrodnicza leśna, przeznaczyła 462 miliony złotych na ochronę przyrody. To są takie działania, które w układzie strukturalnym realizowane w Polsce przez blisko 100 lat, bo dzisiaj w tym roku lasy mają stulecie swojej działalności za czasów wolnej Polski, tak bym powiedział, ale to, że my mamy takie lasy tak pięknie utrzymane, jest zasługą pracy wielu dziesiątek pokoleń ludzi, którzy się tym zajmowali.
A w skali kraju, bo pan burmistrz mówił, że jest kilkadziesiąt osób, tak, w gminie dotkniętych jakby bezpośrednio. Szerszy rynek to jest kilkaset osób.
Średnio kilkaset.
Czy panowie dysponują szacunkami, ile w skali kraju na podstawie tej decyzji pani minister, ile osób mogło zostać dotkniętych, mówiąc wprost też?
Może ja odpowiem tak.
Proszę.
Na razie ta decyzja dotyczy około 1,3% powierzchni zarządzanych przez Lasy Państwowe. To jest około 94 tysięcy hektarów. Więc tak przeliczając, bo to trudno tutaj mówiąc na szybko, prawda? Według umowy koalicyjnej ma dojść do wyłączeń 20%, o których pani minister mówiła i zapewniła nas na tym spotkaniu, mnie po zadanym pytaniu, że ujawni lokalizację tych właśnie 20% w kraju. Więc teraz jak szybko sobie przemnożymy, że prawda, 1,3% to jest 94 tysiące hektarów, więc około to będzie przy 20% około 1,5 miliona na hektarów. Przy wyłączeniach nadleśnictwa Bircza, to, o którym mówiłem, przy 12 tysiącach hektarów, to jest około, tak to powiedzieliśmy, na rynek wpływa bezpośrednio czy pośrednio około 400 miejsc pracy. No to jeżeli weźmiemy my teraz 12 tysięcy hektarów, a 1,5 miliona hektarów, no nie chciałbym teraz po prostu pomylić się z matematyki, ale naprawdę ta skala pewnie będzie już w tysiącach, a nawet milion, pewnie może dojść do miliona.
Dziękujemy.
Dziękujemy.